No dobrze, a więc wbijamy do Ultimate Team, gdzie czekają na mnie no tocy, na które czekałem ponad miesiąc, czyli tocy z La Ligi. No zaraz w ogóle muszę zobaczyć cały zespół, jaki jest. No i jakie SBC wyszły, choć gdzieś tam coś tam widziałem. No i oczywiście musimy też otworzyć paczki. Stop! Zapraszam Was na stronę luxcoins.pl. Od teraz przy zakupach za minimum 200 zł dostaniecie od 100 do 200 tysięcy coinsów w gratisie. Mają bezpieczne metody dostawy, a także wszystkie metody płatności. A z kodem OSKAR dostaniecie to wszystko 5% taniej. Link jest w opisie. A my na dzisiejszym streamie i odcinku otworzymy sobie piłkarskiego boksa. No i wy na YouTubie zaglądajcie do linku w opisie, gdzie czeka właśnie na Was link do tej strony i z kodem OSKAR macie 5% taniej, także serdecznie zapraszam. Codzienne logowanie oczywiście zaraz sobie zrobimy, widziałem, że wyszedł Kunde. No i pytanie, czy gościu, który ma 1,80 m na SO na tym etapie gry jest ok? Tym bardziej, że ja w tym roku dużo bardziej wolę jednak karty, które są wyższe. No nie wiem, jak trafię na niego, zobaczę, czy sprawia mi problemy. No i wtedy się przekonamy. Wyszło też ulepszenie, o kurde, wykonaj to, o ja pierdzielę, wyszedł pik, czerwony pik, na który się przepala ile kart? O kurna, 11 aż? No co wy gadacie, 11 kart? No myślałem, że tak szczerze, biorąc pod uwagę, że są to ikony, to myślałem, że tak może z 5, znaczy ikony, tocy. No nie wiem tak szczerze, no nie wiem. No tak szczerze to lipa trochę, co? Tak naprawdę 3 tygodnie grania, nie, nawet więcej, 4 tygodnie grania, żeby przepalić w tym piku karty. Dobra, czy coś jeszcze ciekawego dzisiaj wyszło? 10 razy 8 3 plus się odświeżyło, zrobimy. <laughs> No zbudowa z Ligi Francuskiej, dobra, to raczej sobie odpuszczę. Co tam jeszcze dalej mamy? Co tam? Czy coś wyszło w ogóle? Chyba nie, stawiałbym, że nie. Dobra, jest rozbudowa, czy jednak coś wyszło? Wyszedł, a nie, to nie, ona była już. Dobra, chyba tyle, co? A nie, jeszcze wyszła Redondo. Dobrze, zobaczmy, jeżeli chodzi o zadanka, co tam takiego powychodziło. O, Iñaki Williams, to jest fajne. No, 4 na 4, podcinka strzela, no podcinka wiadomo, useless totalnie. Ten press proven też. No ma tylko szybkość, dobra, szybki zawodnik, z ławki myślę, że spoko. Premia za La Ligę, o kurde, premia za mistrzostwa La Liga? Aha, a dobra, o kurde, to trzeba gdzieś, o kurde, ej, ale karta tu jest, co jest grane? Fekir, 98 dryblingu, łocie kurna, i to, czyli muszę 14 winów zrobić i mam tego gościa. Haha. A, no i właśnie, w związku z tym, że są mecze do rozegrania, to raczej jest dużo, o, Azpilicueta, jest duża szansa, że ludzie nie będą wychodzić po prostu w tym tygodniu. To jest akurat minus, ale ogólnie taka premia, aż dziwne, że dopiero teraz się pojawiło, bo to jest coś zajebistego, tak szczerze, to jest coś zajebistego. I też codzienna rozgrywka wyszła i tutaj jest gwarancja Totsa, aha, zwykła, okej. Jeszcze zobaczmy drużynę, bo szczerze coś tam widziałem, ale nie przyglądałem się, jak miałem być szczery. No dobra, jest Bellingham, Griezmann, oj, Griezmann jaka karta. Podobno ma 5 na 5, to słyszałem, i ma fineskę, rakietę i I R1, nie? I tak samo ma Vini w sumie. Fede Valverde ma szopa i bieganie. Ej, dobra, ta drużyna jest przemocna, nie? Jeszcze jest Sergio Ramos z shopem. Rudiger, szkoda, że bez shopa, ale też ma fajne playstyle. Felix, nie no. Trafmy coś, dobra. No piki przygotowałem. Przygotowałem 6 pików 8-4+ i 3 piki 8-2+ tak na dopełnienie, także zobaczmy te najpierw piki 8-2+ i trafiamy Mairi, FIFA Rafa. No i zobaczmy, czwarty pik. O, i mamy Rubena Diasza. Fajnie, że jest walkout. No dobra, to mamy piki 8-2+ za sobą, wyślijmy do klubu i creme de la creme, czyli piki 8-4+. No zobaczmy, pierwszy pik. Czy będzie jakiś nowy totsik? No w pierwszym na pewno nie, mamy Robertsona. Polećmy co dwa, czyli teraz to i... Okej, Bruno Fernandes i kolejny pik 8-4+ i dalej, kurde. Dobra, ej, czekajcie, a Kroos nie miał być w drużynie? Ty, może w SBC będzie Kroos? O kurna, nie no, wydaje mi się, że on musi być podczas tej drużyny La Liga. Uwaga, no nie no, dajcie mi jeden, kurde. Dobra, biorę Robertsona i tak muszę, i tak go gdzieś przepalę pewnie na wymianę. Zobaczmy dalej. Okej, pop 8-8, no nie no, ale 6 pików i bez totsa, no chyba tak być nie może, co? Zobaczmy. A jednak może. <laughs> 8-8. A więc kochany Kacperowski napisał dzisiaj do mnie, czy zostawić paczkę z tocem La Ligą, no ja oczywiście odpowiedziałem, że tak. Serdecznie mu dziękuję za to. I uwaga, no wiadomo, że jest TOC, Hiszpania, LP, to nie wiem szczerze, nie wiem. A właśnie, bo jeszcze kobitki wyszły, ej, na nie nie spojrzałem za bardzo. A to jest chyba Muniain, tak? Nie, Nico Williams. On miał kartę chyba Future Stars, która była całkiem droga. Paczka z gwarantowanym tocem La Liga. Czy z tej paczki oddaję, czy tylko u Kacperowskiego było dobrze? Albo, kto wie, może u Kacperowskiego właśnie było średnio. Hiszpania, bramkarz, dobra, jednak u Kacperowskiego <laughs> było dobrze. To jest chyba Unai Simon, nie? No to myślę, że możemy przejść do najlepszych paczek. No mamy tutaj paczki 10 razy 8 3+, mamy paczki za Rivalsy, no i mamy paczkę z gwarantowanym tocem La Liga. Zacznijmy od paczek za 100 tysięcy. Uwaga, nie ma nic. Uwaga, uwaga. Nie ma niebieskiego. Ej, jeszcze nic niebieskiego nie trafiłem dzisiaj. No dobrze, lecimy. Paczki 10 razy 8 3+, które nie są zbyt dobre dla mnie w tym roku, ale może... No nie, no nie, no nie. Ciągle jest Grealish, jeszcze bez walkoutu, no nieźle. Ale bez duplikatu to też W. Druga 10 razy 8 3+. Nie ma, ej, no, ej, niebieskie nie leci. O jest, oj, <laughs> o ty kurna, 2 godziny za późno, chłopie. Dobrze, 10 razy 8 3 plus po raz ostatni. Nie ma, nie ma, nie ma. No paczki za oczywiście Rivalsy i paczka z gwarantowanym tocem. Lecimy najpierw, a weźmy paczkę z gwarantowanym tocem, otwórzmy najpierw. Zobaczmy, co tu będzie. Czy będzie W? Uwaga, przekonajmy się. Czy będzie coś dobrego? Hiszpania, proszę nie bramkarz. Kurde, no wiedziałem, wiedziałem, że on poleci. Unai Simon. Ajajajajajajaj. Ale jest pierwszy toc dla ligi. Chyba najgorszy i powinienem tak naprawdę zbić z nim pionę, bo spodziewam się, że zobaczymy się jeszcze w czerwonych pikach. <laughs> I to pewnie nie raz. <laughs> Proszę, niebiesko. No musi być, co? Musi być.
Dobra, ja rozumiem, że karty są drogie. <laughs> O Jezu, ile do przepalania. Kobel, Kimmich i Bono. Dobra, zrobimy tak. Wiecie co, tak sobie pomyślałem, jeżeli nie trafię totsa z tych trzech paczek, totsa z La Ligi, to otwieram paczkę za 275 tysięcy za coinsy dzisiaj. Trudno. Dobra, 7 razy 8, 5 plus. Drugie podejście musi być niebiesko teraz. Jest, dobra, jest niebiesko. Niemcy, SPD, nie wiem co to. Okej, Joshua, no dobra, wiem kto to jest, Joshua oczywiście. I uwaga, kto oprócz Joshuy? O Jezus Maria, Savio, ej, chyba nie jest źle. Ej, fajne ma playstyle, dobre statystyki. Co prawda stawiam, że to jest raczej karta tania w tym tygodniu, znaczy w tym, no oczywiście w tych totsach, 50 tysięcy kosztuje. Ale jest, tots numer 105 trafiony, co oczywiście cieszy. Może coś w środku jeszcze się zgliczowało? Niestety nie. Najlepsze paczki, jakie przygotowałem, teoretycznie najlepsze. 4 razy 8, 7 plus. No szczerze oczekuję, że w tych dwóch paczkach będą 3 tocy. Liczę, że w jednej paczce będzie podwójny toc. Zobaczmy, czy to się spełni. Pierwsza paczka jest niebiesko, to już jest wiadomo, że W, Holandia, SO. Okej, to nie jest podwójny walkout toc, ale jest to oczywiście Virgil van Dijk, a oprócz Virgila van Dijk'a przyjdzie, no nie wiem kto to jest, Hartel, kurde, to jeszcze z jakiejś tej drugiej drużyny, no nie. No pierwsza to paczka to lipa, nie? Kurde. Ostatnia paczka, w sensie ostatnia, którą przygotowałem, jeszcze coś tam będziemy otwierać, także zobaczmy. Nie, niebiesko musi być, nie? O cię, kurde, dobra. Przykro mi tak szczerze, tak szczerze to mi przykro. <laughs> Tak po prostu mi przykro. Ajajajajajajaj. No nie, no szkoda. Szkoda, po prostu szkoda. Widzowie na YouTubie, jeżeli wbijecie sobie na Twitcha i zostawicie subskrypcję, to weźmiecie udział w konkursie właśnie na takiego piłkarskiego boksa. Będziemy losować, myślę, 1, 2 czerwca. A jeżeli chodzi o zasady, to je rozpiszę bardziej w sobotę, bo troszeczkę coś tam będą fajne niuanse, które mogą zwiększyć wasze szanse. No ale generalnie tak, no trzeba mieć, podstawą tego konkursu będzie posiadanie subskrypcji na kanale. No dobra, a my przejdźmy do openingu, nie? Oczywiście pamiętajcie, że też macie to wszystko w opisie, link do piłkarskiego boksa i z kodem OSKAR macie 5% taniej, załatwiłem wam potężną zniżkę, także zapraszam. No dobra, a my bez zbędnego przedłużania. Ja nie widziałem, co tam jest jeszcze, nie widziałem, choć kusiło mnie już od wczoraj, żeby zobaczyć. Dobra, no w paczkach nie oddało w La Lidze, może tu będzie coś fajnego. Szczerze, ja liczę na jakąś fajną kolorystycznie koszulkę, no ale zobaczymy, nie? Dobra, uwaga, otwieram. Zamykam oczy, nie widzę. I trzecia koszuleczka. 2022-2023. <laughs> No ale to jest koszulka Realu, kurde. To jest moja, w ogóle, to szczerze, to mówiłem wam na Twitchu o tym, to jest moja druga koszulka piłkarska w życiu. To była pierwsza, którą kupiłem na Santiago Bernabeu, jak byłem małym szczylem. Teraz jestem trochę większym szczylem i mam swoją drugą koszulkę piłkarską. No także co, no, piękna sprawa, no nie spodziewałem się Realu. Jeżeli chodzi o to, jakie kluby wykluczyłem, bo tam można wykluczyć 3 kluby. Nie, 5 klubów, sorry, 5 klubów można wykluczyć i jedną ligę.
No to ja wykluczyłem tak, Barcelonę wykluczyłem, Atletico Madryt, Juventus i Liverpool. Nie wiem, czemu Juventus i Liverpool tak po prostu, bo nie chciałem po prostu ich mieć, nie? No i wykluczyłem też Ligę Francuską, tak jakby ktoś się zastanawiał. No dobra, to co, ja ją nakładam. Ladies and gentlemen, nowy zawodnik Realu Madryt, który przeszedł za 100 milionów coinsów. Oskar Stachowski! Ej, czuć Winiego jeszcze. <laughs> Nie, żartuję, nowa koszuleczka, oczywiście świeża, to był żart. O, i patrzcie, i mamy jeszcze pika 8-5 plus za poziom, znaczy za sezon. W boksie oddało, no to w piku może też teraz, co? Uwaga. No nie, no nie, no nie, ja mam pecha, akurat w tym mam pecha, w tym mam pecha. Dobra, wiecie co, chyba delikatnie zmodyfikowałem skład i czymś takim zagramy. Chyba że Aubameyang nie da mi rady na ataku, to wrzucamy tego, nie? Mbappe. O, fajna nazwa, szanujemy oczywiście, ale niestety no musimy się przejechać po rywalu. Ma Gündogana wypożyczonego, no spoko. Dobrze dzisiaj gra Diazem? Nie. <laughs> Ale widziałem, że kosztuje <laughs> milion, to głupio nie grać. Luis Diaz, uwaga. I teraz Mairi, Mairi, Mairi i uwaga! Czech, przesunął się, dobra, przesunął się gościu. A właśnie, strzały na zielonym. Co z nimi w tej lidze weekendowej? No, jak będzie tak, jak będę wygrywał, to będę dalej ćwiczył, ale jak będzie sytuacja stykowa, to raczej nie będę używał tych strzałów na zielonym. Za mało je opanowałem w tym tygodniu. Myślałem, że trochę więcej pogram, ale jakoś... No chyba sami rozumiecie, że w tym tygodniu za dużo nie pograłem. Nie tylko ze względu na mnie, ale też na to, że... No wiecie, jak serwery wyglądały, nie? Człowiek czasami chciał zagrać, a ta gra tak muliła, że nic się nie dało zrobić, także... I zobaczmy Konatę, ładnie. Dobra, nie faul. Dobra, nie faul. I Aubameyang troszeczkę spadło pod nogi. No niestety. Czy to normalne, że trafiłem? Nie wiem właśnie. Może właśnie EA podkręciło drop w tym tygodniu, skoro dużo graczy zrobiło bunt, nie wydaje FP, a teraz jakiś podwyższony drop będzie z paczek ze sklepu. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale nie kupujcie paczek za FP, pamiętajcie. Dołączamy się do tego ruchu oficjalnie. Nie kupujemy paczek za FP. Za coinsy, ja będę za coinsy kupował, ale za FP nie będę. Kurde, ładnie, ładnie to mnie zatrzymał. W ogóle jest bardzo źle, jeżeli chodzi o ustawienie mojego zespołu w tym momencie, bo kurde, Savio gra na lewym skrzydle, miał na prawym, Aubameyang gra na prawym skrzydle, miał na środku, Diaz gra na środkowym napadzie, także jak będzie jakaś chwila przerwy, to oczywiście zmieniam. Diaz, Pele, nie ma, Vieira, pięknie. Nie będę zachęcał do tego. I Mairi! 2-0, super! I Odegaard, dobra piłka na Aubameyanga i nie ma, o Jezu, Petr Czech, aż chyba kask po tym strzale założy. I Vardy też nie daje rady, Konate. Super, super, na spokojnie, na spokojnie, ale jest forma muta na te Totsy La Liga. U was widzę, że każdy na czacie jest, to u was coś wpadło. I Mukiele, fuck! I Savio.
Aj kurde, myślałem, że będzie karny, bo jakoś tak gościu wszedł we mnie, a nie w piłkę. No i pewnie jakby... No nieważne. Aj, ładnie, Upamecano. Oj, ładnie, ładnie Vardy. Ale też ładnie Eder Militao. No na razie szczerze nie dajemy gościowi szans. A ja skoro nie daję mu szans, to już wiem, jak to się skończy. Będzie 2-2 i będziemy mieli dogrywkę. Dobre zagranie do Kaja Havertza, nie, nie do Kaja Havertza, tylko do Luisa Diaza. No i to wiadomo co będzie, to będzie tapinek. No niestety 2-1 i czyżby to, co powiedziałem, się stało? Czemu mu tak? Widzieliście, jak Upamecano ładnie asekurował? Nie widziałem czegoś takiego chyba jeszcze. Savio. Savio, Savio i gościu się... O kurna. Dobra, mogłem uspokoić ten mecz. Widzicie, gwiazdki słabszej nogi nic nie oznaczają. To były 4 gwiazdki słabszej nogi. Prawie perfekcja, nie? Ładnie. Aubameyang! Kurde, Czech jeszcze, no. I Odegaard, tak jest, wiedziałem. Dawno nie strzelałem w ogóle finez, jak teraz sobie pomyślałem. Dobra. Dziękujemy ci, Savio, było miło, <laughs> ale no potężnie, nie? Także dziękujemy za tą grę. Dobra, Diaz, dobre podanie do Kaja Havertza. I czy Niemiec jakoś ładnie wjedzie w pole karne i strzeli gola? Chciałem zaskoczyć, chciałem zaskoczyć i chyba zaskoczyłem. Dobrze, ej, przesunąłem się w prawo, przesunąłem się w prawo. Ej, co jest? Kurde, dobra, dobra, wyszło, wyszło, nieważne. To jeszcze raz. <laughs> Dobra, ej, to jest mocne, nie? I teraz. Kurde, znaczy... <coughs> Dobra, paka Ultimate 8-4+. Za oczywiście coś tam, ale nie ma nic w sumie, nie ma nic, to po co? Dobra, ale ej, 3 walkouty, nieźle. Przerywnik 10 razy 8 3+. Proszę, niebiesko. Nie jest niebiesko. Kurczę, kurczę, no kurczę, pewnie Mbappe, co? Nasz rywal, no też mu w czerwonym piku nie oddało. Ogólnie średni skład, tak szczerze. Tak szczerze, taki średni skład. I teraz zobaczmy, Savio. Dobre podanie do Diaza. Diaz. Diaz! Pięknie! Ej, może Diaz na napadzie? To jest to, bo patrzcie. W poprzednim meczu zmieniłem Diaza z napadu i no już tak to nie chodziło, nie? Diaz, Diaz, Diaz! Kurde, myślałem, że jeszcze bardziej się ten przesunie. Ale ej, dobry trik, ładnie to zrobiłem tym Savio. Kurde, karny! Nie, ej, przecież bramkarz mi... Kurde, źle przyjął ten Diaz, strasznie źle przyjął, ale dobra, mamy cofnięte do rożnego, znaczy do wolnego. Konate, pięknie też to zrobił. O, Martin Odegaard, panie i panowie. Pierdzielony Martin Odegaard. On jest kotem totalnym, uwielbiam tą kartę. Chociaż czekajcie, bo Diaz! Jest! 2-0, pięknie. Dobra, zobaczmy, Savio. Savio! Co za brameczka! 3-0, knockout, panie i panowie. Czuję, naprawdę czuję, że w tym momencie trafiamy coś niebieskiego. Z 10 razy 8 3+. Proszę, niebiesko.
Dobra. O, Alba. Alaba znaczy. No dobra, zobaczmy, nasz trzeci meczyk. Mam nadzieję, że ta przygoda do piątego wina będzie jednak przyjemna. Ej, mam wrażenie, że z nim grałem już. Kurde, jakoś tak, nie, no nie wiem. 5-0 będzie, szefie. Kurde, mi się daje, że spocony FUT Champions, tak szczerze. I znowu zapomniałem zmienić tych piłkarzy, no co jest? I Savio, dawaj, Savio. I Savio, kurde, no przeczytał, no ale to było dosyć czytelne, nie? I Odegaard, zaskoczenie, tak jest, udało się, 1-0, wiedziałem, że zaskoczył. I Aubameyang, pewne wykończenie 2-0. Ej, jakoś dobrze idzie, co? Aż zaskakująco dobrze idzie, powiedziałbym nawet. Ale to chodzi, ale to chodzi. I Aubameyang ze skrzydła nie ma. Savio, jeszcze. Nie, nie wiem. <laughs> Nie wiem, szczerze. Zapomniałem mocniej kółka przytrzymać. Nie. Dobrze do Auby. Aubameyang. Dobre podanie. I teraz jeszcze, ale to chodzi, ale to chodzi, ale Van Dijk, jaki spokój, jakie doświadczenie. No nie, chodziło mi nie, że wybitna. O, czekajcie, teraz będzie. I Konate, patrzcie, przeskakuje Van Dijk'a, 3-0, ja pierdzielę. Ja pierdzielę, nie? Dobrze, zobaczmy, jeszcze mamy mini pack opening. Troszeczkę słabe paczki tu są, niektóre są fajniejsze, jeżeli coś wpadnie z tych słabszych, to oczywiście pokażę na YouTubeku. Dobra, zobaczmy, 5 razy 80 plus to już są te fajniejsze paczki, no nie ma niebiesko, no nie chce lecieć coś, nie? Dobra, 2 razy 8 3 plus, uwaga, niebiesko, nie, no nie. Dobra, ale to już są najlepsze paczki, czyli paczka 10 razy 8 3 plus i 5 razy 8 4 plus za zagranie 3 meczy FUT Champions. Zobaczmy. Nie ma, nie, no nie, no nie chcę, nie? Nie wierzę ci, kurwa. O kurde, tam była Renard. Aj, nie zauważyłem. To przez Kacperowskiego, bo mnie rozproszył, że Winiego trafił. Dobra, przywrócę ją sobie. 10 razy 8 3 plus, zobaczmy. No nie, no serio, 3 paczki, nic. Nie ma niebieskiego, nie? Nie ma niebieskiego nic, no bez jaj. 3-1 ma. Dobra, składzik rywala Alisson, Jaszyn, Vidic. To jest dobry skład, ale też widzę mankamenty. Savio, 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 gol! Nie ma. Ej, całkiem powiem wam, szkoda, że nie ma tych 5 gwiazdek ten Savio. To jest na pewno mankament u tej karty. Ale ogólnie gra się nim całkiem nieźle, tak. I Odegaard, dobra piłka do Konate i tak jest, 1-0, szybko poszło. To podajemy Odegaard i nie ma, o kurde, myślałem, że gol. No to dawaj, Konate. Kurde, myślałem, że kolejny gol będzie. Dobra, Diaz, dobra piłka do Konate i to jest kolejna brameczka, niestety nie będzie, kurczę. I karny, no wywal się Diaz, chłopie, no żeż kurna. Dobra, zobaczmy, dobre podanie do Diaza, no i ten Jaszyn, bramkarz, no pozdro, nie, bramkarz na Esiogra. Dobre podanie do Savio i Savio, i Savio, i Savio i ładnie. Aha, czemu on to złapał? No to jest, wiecie co mi to przypomina? Real City z poprzedniego sezonu, po prostu. Real City z poprzedniego sezonu. Tak wygląda ten meczyk obecnie.
Oni nie mają nawet kiedy pierdnąć, nie? I Diaz, gol! 2-0. <laughs> Tak jest. Wow! <laughs> Ale jest forma, nie? Dobra, 10 pików, 8-2+, zobaczmy. Podobno z nich nieźle sypie. Także zobaczmy, no nieźle, Ford. Kolejny pik i też nie ma Totsa. Weźmy Lorisa bez duplikatów, niech będzie. Okej, już jest coś z playstylem Buchanan. Ech, a dobra, chociaż brąz. I uwaga. O, De Bruyne 91. Ej, ale ja chcę Totsa, ja chcę jednego Totsa chociaż, proszę. Dobra, Lorente. Może pod jakąś ewolucję się nada, zobaczymy. 8-3 Pała Torresa. Brąz znowu, dobra, mamy już dwa razy brąz <laughs> w 10 pikach. I ostatni pik, drugi podobno najlepszy, czy taki będzie? No nie. <laughs> Szczerze, jedyne co mam ochotę zrobić w tym momencie, to wyjść z tego meczu przy 0-0, ale zobaczmy, no byśmy to wygrali. Piątka obrońców może nam nie straszna, a może straszna, zobaczymy po tym meczu. Na razie widzę, że gościu niezły. W sensie jest cierpliwy, o może tak, może nie niezły, a cierpliwy. I zobaczmy, Marek Rashford, Odegaard i kurde, myślałem, że to zablokujemy i to ja dostaję w cymbał I zobaczmy, Aubameyang, dobrze, szybka odpowiedź 1-1. Rolfo, Odegaard. Co jest? Gościu ma bardzo dobry taki dribbling przy nodze. Bo już kolejny raz próbuję mu zabrać piłkę, a on się odsuwa jakoś nagle. Savio, aj, Lucek, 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 ale no nie. Zobaczmy, jeszcze Majri, jeszcze Odegaard. Tam był faul, ale nie musi być. 2-1, pięknie. Dobrze, oj, ja tam jeszcze się bramkarzem przesunąłem, spoko. Oj, Odegaard. Gol, kurde, no się... Aj, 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 aj. A takie gole też padają, także lecimy teraz, Savio, zobaczmy. Oj, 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 chyba za daleko wypuściłem, karny coś, nie. Dawaj do Majri, szybko, szybko, szybko. Aubameyang, Aubameyang, kurde, Czechu. Na krótko. No kurna, co to są zarzuty wolne? Przecież to jest jakiś żart. I jest Odegaard, pięknie, 3-2. I Diaz, fuck, no to jest pech, to jest pech. Ja wiem, że gościowi taka piłka by weszła. Ja czuję, że to jest taki mecz, nie? Dobra, delikatnie, do Diaza, Diaz. To było głupie, to było tak kurna głupie, mogłem strzelać tym Aubą. Dobra, tylko nie gol do szatni, tylko nie gol do szatni, będzie git. Dobrze, Mukiele chyba się posłuchał ładnie. Ona battle ma te podania z trójkątem, szczególnie to jest w wersji kurde toty. I nie ma, ale to skopał. Ja pierdzielę, czemu powershotem w taki, jeszcze takim do dupy powershotem? Co to było, chłopie? I teraz, o kurde, ale klepa poszła. I Martin Ødegaard, czy on to strzeli, czy on to strzeli, czy on to strzeli. Gościu się odsunął, wiedzie, znaczy nie, nie wiem, czy się odsunął. 4-2, super. Savio, Savio, z dystansu nie ma. No nie, to nie chce wejść, nie? To czasami tak nie chce wejść. Vieira jeszcze przy piłce, no Patryk Vieira, potężna firma. Patryk Vieira, no nie, no to jest czołg, nie?
I Savio, pięknie, pięknie, 6-2, dzięki bardzo. Szczerze, nie spodziewałem się czegoś takiego. Super, ej, 5-0 bilans. Tutaj za tą właśnie, to. 2 razy 8 3 plus i 20 razy 8 3 plus. 20 razy 8 3 plus. No jeżeli tu nie będzie toca, to szczerze przesada. Zobaczmy. I jest toc, dobra, uwaga, proszę. Szwajcaria, bramkarz, okej, Kobel. W takim razie jest to podwójny walkout. Czy będzie coś do pierwszego składu? Jeżeli coś będzie do pierwszego składu, no to gramy jeszcze jeden meczyk. I uwaga, i uwaga. Kto to jest? Nie, to jest Kadioglu taki. No właśnie, wiedziałem, już go znam.